Trzy! Trzy Manhattany! Ha!
To coś nowego! <gasps> Nie jestem już w komiksie! Patrzcie na to! Klocko stopy, coś na głowie i gdzie kciuki? <laughs> Ale super! Jestem prawdziwą minifigurką! Muszę strzelić fotkę, zanim mi to przejdzie. <gasps> Jeśli przejdzie. Hello, tu Gwenpool. Z kim mam przyjemność? Pan autor? Hejka, szefie! Bonusowe misje? Ta, no chyba raczej, że pomogę. A co z tamtym gościem, co ostatnio to robił? O, serio? Okej, szefie, jasne, wchodzę w to. Pa! Hej, to najwyraźniej mam ci tu wyjaśniać dodatkowe misje. Super, no nie? Masz nowe miejsca, grasz super postaciami, a na koniec, najważniejsze, dostajesz dodatkowy różowy klocek. To od czego by tu zacząć? Elo, gracze! Squirrel Girl i kumple, Koi Boy i Chipmunk Hank urządzają imprezkę w parku. <clears throat> Znaczy ważne spotkanie uświadamiające Fundacji Kitek. Czyli rzecz jasna, kumpli i towarzyszy energicznych kreatur. Może jeszcze pomyślą nad tą nazwą. I nie będą organizować rzeczy podczas śnieżyc. Patrz tylko na cosplayera, który tam freestylował. Kostium ma niesamowity. No prawie jak prawdziwy Modok. Wracając, to tak. Wszyscy się świetnie bawili, mimo śniegu. Aż nagle się zaczęło robić dziwnie. Walka! Zbierają złe słowa, które zdają się skupiać wokół jakiejś zabawnej wiewióry. To raczej nie polepszy reputacji leśnych gryzoni. Squirrel Girl węszy knowania swojego dawnego wroga, Ratatoskr, Wel Girl Squirrel. Asgardzkiej wiewióry szachrajki siejącej niezgodę i ogólną wredotę. Ona ma się tak błyszczeć? Jak jakiś robot? Biednym zwierzofilom namieszało się w głowach i przerwali swoją sesję medytacji. Nie sądzę, żeby wsadzanie żółwi do stawiku jakkolwiek mogło je uspokoić. Woda musi być taka zimna, a to to marnowanie dobrej pizzy! Podejrzanie dobrze przygotowany cosplayer popędza tymczasem herosów do ratowania ładu i reputacji gryzoni na całym świecie. Do boju, leśne ludki!
Kurka! Chyba nawet to znamy i kiedyś mu natłukłyśmy, ale nie bez sporej pomocy. Może być marnie.
Mają zakładników, a ta muzyka. Ach.
Nie leży ci? Mi nawet chodzi kita. To ma niby w czymś pomagać? Ech. Jeszcze raz. O, teraz jest milusio. Dajcie jeszcze orzeszki i mogę tu siedzieć cały dzień.
Jak pięknie! Carpe diem.
Ach, jak długo kisiłeś w zanadrzu to super powiedzonko?
Od pierwszej wizyty w akwarium.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach? Wasz wybór. Po tym nie będziecie już w zbliżonym stanie.
Powinno łatwo pójść. Ej, Kojboj, pluśnij tam, zagadaj z żółwiami i kategorycznie zakaż nękania dobrych obywateli Nowego Jorku.
Ale ja się z nimi nie porozumiem. Czy żółwie to ryby? Czy przypominają ryby? Czasem mi się zdaje, że w ogóle nie pojmujecie moich mocy.
No, są trochę jakby rybowate. No, myślałem, że jednak podołasz. Przyznam, że czuję się zawiedziony.
Ej, no bez takich. I tak się przydam. Podskoczę tam i się rozejrzę.
Dość! Ohydne gryzonie! Śliskie rybisza! Może i nie zdołałem was skompromitować, lecz nieważne! Po prostu podejmę bezpośrednie działania! Mam agentów A i M! Robotoskr! Mam przewagę intelektu i swój fotel zagłady! Wy, co wy macie? Puchaty ogon, kopacza nor, wypatroszeńca!
I rozwiewiórczacz!
Gdzie rozwiewiórczacz?
Robotoskr! Do ataku!
Stark poprawił ochronę, więc improwizowałam. I to jest tańsze w eksploatacji. Szykuj się, Modok! Czas kopać tyły i gryźć orzechy! I masz problem, bo orzechy mi wyszły.
Robotoskr! Do ataku! O! Bezużyteczna bruda wibranium! Poczekaj tylko! Skończysz jeszcze jako gadający toster! Robotoskr! Do ataku! A! Jak śmiecie zwracać mój geniusz przeciw mnie? Oni Konsekwencje!
O, wiedziałam! Ten niby Modok to był naprawdę prawdziwy Modok. Te wielkie złe latające głowy to normalnie czuć z kilometra. No chyba pamiętasz, jak mówiłam o tym w intrze. Prawdziwy cosplayer to by wyzionął ducha pod taką stertą masy papierowej. Modok to może sobie w ucho wsadzić plan skompromitowania naszej drogiej pani Ogoniastej. Bo Doreen po tej całej akcji tylko zyskała na renomie. Hashtag ironia aż boli, Modok. Niech tylko jeszcze Kojboj odpuści żarciki o karpiach, bo już je łapiemy, a Robowiewióra odwiedzi warsztat i będzie można spokojnie zapisać stan gry. Pa!